Jak zwiększyć pewność siebie w nauce języków obcych? Na pewno wiele razy zdarzyło Ci się, że nie chciałeś być może uczestniczyć w komunikacji, uczestniczyć na lekcjach lub po prostu, gdy miałeś okazję wypowiedzieć się w końcu w nowym języku, ale coś przeszkadzało Ci w środku siebie. Bardzo często nie wiąże się to z tym, że nie potrafisz komunikować, brakuje Ci słownictwa lub po prostu nie znasz języka. Tak naprawdę podstawą tego problemu bardzo często jest pewność siebie. Pewność siebie jako siebie osoby, pewność siebie w danym języku i pewność siebie w całym procesie. Teraz przedstawię Ci dziesięć różnych metod, dzięki którym wiele osób może sobie poradzić, podnieść swoją pewność siebie, a dzięki temu mieć dużo więcej sukcesów w komunikacji w języku obcym i podczas całego procesu nauczania. Pierwsza metoda. Po pierwsze, musisz bardzo mocno wierzyć w to, że wszystkiego da się nauczyć. Tak naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma rzeczy trudnych. Wszystko zależy od Ciebie. Oczywiście niektórzy mówią sobie, no tak, ale ja nie mam talentu. Oczywiście, ja też na przykład nie mam talentu do nauki języków obcych, a w tym momencie komunikuję biegle czteroma językami i tak naprawdę znam ich dużo więcej. Ale wszystko to oczywiście dzięki determinacji, niesamowitej determinacji, motywacji i pracowitości. Dlatego Ty, jako osoba, która widzi, że ma w tym problem, musisz postawić swoje mocne punkty na swoją determinację, na swoją siłę i na swoją tak naprawdę upartość. Oczywiście te wszystkie cechy muszą wywiązać się w odpowiednim kontekście, ale tak naprawdę każdy ma szansę świetnie komunikować się w innym języku obcym. Tak więc trochę pewności siebie i patrz na te swoje wspaniałe cechy charakteru, które pomogą Ci w tym. Metoda numer dwa. Pewność siebie w językach obcych bardzo często jest sprowokowana tym, że czujemy się wolni. Gdy czujesz się wolny, gdy czujesz, że nie ma żadnych schematów, które, przez które jesteś uwięziony lub ludzie Ciebie osądzają w sposób negatywny, musisz w tym momencie czuć się poza schema-, schematami. Gdy czujesz się poza schematami, czujesz się wolny, czujesz się otwarty, czujesz się chętniejszy do działania. Dlatego, gdy tylko się uczysz, proszę Cię, pozbądź się wszystkich schematów językowych, ponieważ tak schematy językowe, czyli tak na przykład, y, dokładne tłumaczenie słowa po słowu lub Mm, forma komunikacji, jaka jest w Twoim języku ojczystym, wpływa na to, jak chcesz się komunikować w innym. Dlatego bądź wolny, bądź wolny od tych schematów językowych, bądź wolny od spojrzeń ludzi, bądź wolny od wszystkich stereotypów. E, metoda numer trzy. Wykorzystuj swoje talenty. Dlaczego talenty? Ponieważ bardzo często słyszę, no tak, ale ja na przykład y, nie lubię pisać i nie umiem pisać. No tak, ale też trzeba pisać, więc dlatego mi to źle wychodzi. Albo na odwrót. Ktoś na przykład e, mówi, no ale wiesz co, ja nie mam talentu e, wymowy, tak? Nie umiem imitować e, akcentów, więc nie będę się odzywać, bo, bo wszyscy będą słyszeć, że jestem obcokrajowcem. Oczywiście język obcy ma wiele sfer, tak? E, mówienie, czytanie, rozumienie ze słuchu i, i rozumienie jak gdyby pisemne. Ja polecam Ci skoncentrować się na tych talentach, które masz. Jeśli na przykład jesteś świetnym komunikatorem, skoncentruj się bardziej na tym, co sprawia Ci przyjemność w nauce języka obcego, czyli na przykład właśnie komunikacji. Oczywiście nie mówię Ci, że masz zupełnie zapomnieć o pisaniu, ale spraw, aby cały proces nauczania dla Ciebie był jak najbardziej przyjemny, a będzie jak najbardziej przyjemny tylko w tym momencie, jeśli naprawdę weźmiesz pod uwagę swoje talenty. Jeśli jesteś osobą na przykład bardzo analityczną, analizuj, nie ma sprawy. Być może będziesz bardzo mocny na przykład w gramatyce. To też jest świetne. Język dopasowuje się do Ciebie, tak, bo to Ty jesteś tak naprawdę wygłaszaczem e, języka i będzie taki, jaki jesteś Ty. Ty nie musisz być taki, jaka, jaka jest większość, lub taki, jak, jako, jak oczekuje od Ciebie na przykład Twój profesor. Tak więc koncentruj się na tym, co lubisz. Jeśli lubisz pisać, pisz jak najwięcej. Na pewno czym bardziej rozwiniesz jeden talent, tym bardziej będzie Ci łatwiej później rozwinąć inny lub po prostu będziesz miał tyle wiadomości, że po prostu Ci się uda. Dlatego nie blokuj się na talencie, którego nie masz, ale koncentruj się na talentach, które masz. Metoda numer cztery. Zmień narzędzia. Jeśli uważasz, że Twoja pewność siebie jest zachwiana, być może jest zachwiana, bo masz złe źródła informacji. Bardzo często widzę, że ludzie się pytają, a jaką książkę polecisz mi do nauki hiszpańskiego? Otóż taką książkę, która się najbardziej Tobie podoba. Ponieważ to, co się podoba jednemu, nie musi się podobać drugiemu, co jest oczywiście proste i banalne, ale pomyśl też, że Ty uczysz się w zupełnie inny sposób niż ja.
Tak więc tyle jest książek, tyle jest kursów, e, tyle jest fiszek, tyle jest aplikacji, tyle jest programów, że Ty możesz wybrać najlepszą dla siebie. Dlatego eksperymentuj i jeśli któraś Ci się spodoba, zostań z nią, ale zostań z nią na długo. Pracuj z nią wytrwale. I także pamiętaj o darmowych źródłach informacji. Nie jestem przeciwnikiem darmowych źródeł informacji, to wspaniale, że istnieją one i mamy takie możliwości, ale pamiętajcie, że to, co jest za darmo, z jakiegoś powodu jest za darmo. Dlatego nie wahajcie się inwestować w edukację, ponieważ zobaczycie, ile kosztuje ignorancja, a ta jest bardzo droga. Tak więc na przykład tym bardziej w nauce języków obcych możecie zakupić kurs, możecie zakupić książkę. Wartość książki to tak naprawdę jest nic. To jest jedno wyjście do baru lub do normalnej restauracji, a z książka naprawdę z Wami zostanie na dużo dłużej, więc to nie jest żadna inwestycja. Metoda numer pięć. Twoja pewność siebie bardzo często może być zachwiana. Dlaczego? Przez opinię innych. Czy opinia innych jest ważna dla Ciebie? No, niestety tak, na ogół, chociaż nie powinna być. Dlaczego? Bo w sferze nauki języków obcych jesteś Ty, to Ty będziesz komunikować. Dlatego myśl o sobie, o Twoich postępach i porównuj się tylko do siebie, a nie do innych. Zaczniesz porównywać się do innych, zawsze będzie ktoś, kto, tak jak mówiłam Ci wcześniej, będzie miał bardziej rozwinięty talent naturalnie niż Ty. Dlatego jeśli będziesz porównywać się do osoby, która świetnie komunikuje, a Ty na przykład jesteś introwertykiem, zawsze będziesz tracił. Dlatego nie myśl o tym, o czym myślą inni. Skoncentruj się na sobie, bo to Ty najlepiej siebie znasz, a nie inni. Innych opinia nie jest dla Ciebie ważna, bo oni tak naprawdę nie wiedzą, przez jakie trudy przechodzisz, jaki wysiłek w to wkładasz, jak podchodzisz do tematu, jak cały czas się rozwijasz, et cetera, et cetera. Myśl o sobie, bo to tak naprawdę Ty wiesz, ile wkładasz w to pracy i tylko Ty masz prawo siebie oceniać. Jeśli wiesz, że pracujesz dobrze, Twoja pewność siebie wzrasta, a Ty posługujesz się lepiej językiem obcym, a nie inni. Metoda numer sześć. Błędy. A, jesteśmy przyzwyczajeni, że błędy są złe, że nie powinno się ich robić. Robimy wszystko, aby ich nie popełniać. A tak naprawdę powiem Ci, że wszystko jest na odwrót. Oczywiście, jeśli jesteś w szkole i masz dostać dobrą ocenę, oczywiście nie możesz popełniać błędów. Ale jak jest w prawdziwym życiu?
W prawdziwym życiu, aby komunikować, musia-, musisz popełniać błędy non-stop. Dlaczego? Ponieważ gdy ich nie popełniasz, to znaczy, że nigdy nie będziesz się rozwijać. Nigdy nie przejdziesz z poziomu A jeden do A dwa lub B jeden do B dwa, et cetera. Tak więc błędy pozwalają Ci odkrywać nowe połączenia językowe, nowe zwroty. Być może ktoś Ci poprawi, w tym momencie to lepiej zapamiętasz. Być może sam zaczniesz się zastanawiać, hmm, chyba to po- powiedziałem źle, więc chyba powinienem to poprawić. I tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, że błędy są po to, aby je popełniać i wyciągać z nich jak najlepsze konkluzje i rezultaty. Metoda numer siedem. Pewność siebie. Pewność siebie to po prostu czuć się dobrze we własnej skórze. E, powiem Ci z własnego doświadczenia, że mieszkam już za granicą dziesięć lat i pamiętam takie etapy w moim życiu, gdy y, moja pewność siebie była obniżona z różnych powodów. Czy to powód zawodowy, powód bycia w nowym miejscu, gdzie nikogo nie znamy, et cetera, et cetera. E, gdy Twoja pewność siebie wzrasta, Ty czujesz się lepiej. Gdy czujesz się lepiej, chcesz zakomu- zakomunikować to całemu światu. Gdy chcesz zakomunikować, zaczynasz to robić. Dlatego staraj się zawsze czuć jak najlepiej sam ze sobą, a wtedy zobaczysz, że nawet komunikacja w języku obcym będzie dużo łatwiejsza dla Ciebie. Dlatego bądź szczęśliwy. Metoda numer osiem. Postaw sobie cel. Postaw sobie duży cel i oczywiście małe cele, tak? Bo należy planować, aby odnieść sukces. Bez planowania to tylko przypadek. E, tak więc za każdym razem, gdy Twoja pewność siebie jest trochę zachwiana, pomyśl o tym wielkim celu, o, który sobie wymarzyłeś. Na przykład e, ja w kursie e, hiszpańskiego-latynoskiego zapraszam przyszłych podróżników do tego kursu, osoby początkujące z języka hiszpańskiego. Ten cel, podróż do Ameryki Łacińskiej, odkrycie wielu krajów tego kontynentu, poznanie naprawdę kultury z bliska, poznanie nowych osób bez bariery językowej, to jest jeden wielki, niesamowity cel. Tak więc Ty też postaw sobie ten jeden wielki cel i za każdym razem, gdy czujesz, że Twoja pewność siebie jest hmm, pomyśl o tym, a na pewno Ciebie to nastroi pozytywnie. Metoda numer dziewięć. Mów do siebie głośno. Dlaczego?
Ponieważ po pierwsze jest to świetna metoda nauki. Dlaczego? Ponieważ coś czytasz, coś wymawiasz, a to, co wymawiasz, słyszysz. Czyli tak naprawdę działasz i więcej Twoich zmysłów uczestniczy w tym samym momencie. Ale pewność siebie także, jakby na przykład będziesz sobie wyobrażać jakieś dialogi, sytuacje lub po prostu e, proste wyrażenia. Ja, no jak to się mówi, na przykład wypić wodę. I gdy to powiesz w innym języku obcych, to Twoja pewność siebie też wzrasta, bo Ty już to powiedziałeś raz w życiu, już wiesz, jak to powiedzieć, więc za każdym następnym razem będzie to łatwiejsze. Pamiętaj, najtrudniejszy jest pierwszy raz, dlatego mów za pierwszym razem po prostu do siebie na głos. Wszystko będzie łatwiejsze. Metoda numer dziesięć. Zawsze myśl pozytywnie i działaj. Tak, nauka języka obcego to po prostu działanie. Trzeba czytać, trzeba słuchać, trzeba pisać, trzeba rozmawiać. A czym pozytywniej myślimy o tym, że na przykład to nie jest trudne. Ja zawsze uważam, że na przykład język hiszpański jest bardzo prosty. Ale skoro tak uważałam, naprawdę bardzo łatwo on mi wszedł do głowy i do tej pory mam niesamowitą przyjemność używania go na co dzień i czuję się bardzo pozytywnie, ponieważ no, język hiszpański ma dużo w sobie optymizmu. Dlatego pomyśl, jak jest pięknie komunikować i myśl zawsze pozytywnie. Mam nadzieję, że te metody pomogą Ci w Twoim procesie nauki języka obcego, że Twoja pewność siebie wzrośnie. Pamiętaj, za każdym razem, gdy czujesz, że czujesz się niepewnie, wybierz sobie chociaż jedną metodę z tych dziesięciu i praktykuj ją, a najlepiej oczywiście wszystkie dziesięć. Jeśli chociaż jedna z metod według Ciebie przydała Ci się, to daj proszę lajka tego, temu wideowi, e, zaskrybuj kanał, w tym momencie będziesz dostawać powiadomienia o nowych wideach, a w następnym odcinku powiem Ci, że przygotowałam dziesięć różnych metod na pytanie następujące. Jak uczyć się wyrażeń w języku obcym, które mają zupełnie inne znaczenie po tłumaczeniu w języku ojczystym, co bardzo często się zdarza. Na przykład tengo hambre po hiszpańsku to oczywiście mam głód, ale przecież po polsku jestem głodna, ale nie mogę powiedzieć jestem głodna, znaczy mogę, ale prawie nikt tak nie mówi po hiszpańsku. W tym momencie proszę Cię, napisz w komentarzu, która technika według Ciebie jest najważniejsza, z których Ci podałam. Adios!